Dzień dobry kochani, szesnastego grudnia, ja stoję przy kalendarzu i będziemy losować zadanka. Numer szesnaście. Już słuchajcie, przyniosłam cały kalendarz do jednego pudełka, bo już mi się powoli kończą fanty. Dzisiaj słuchajcie, taką pogodę, że chyba wychodzi słońce, więc w ogóle jest pięknie. Jest dosyć jasno. To jest niesamowite, że w zimę człowiek docenia każdy dzień, kiedy y, gdzieś tam to słońce się wynurza. Zadanie Kamana, uwaga. Ugotuj coś prostego, ale nowego i nagraj krótki materiał od kuchni. Coś się zastanowimy, zwłaszcza, że ja, słuchajcie, dzisiaj nie mam żadnych planów, więc myślę, że taki wieczór z gotowaniem jak najbardziej jest możliwy. Szesnastka od Pauli. Zrób sama dekorację na choinkę. W zeszłym roku chyba nawet, yy, w zeszłym czy to było dwa lata temu? Albo sobie kupiłam, albo od Pauli właśnie miałam coś w kalendarzu. Robiłam normalnie takie maskotki wypchane watą i do tej pory je, słuchajcie, wieszam na tą choinkę. Tego ciastka, który nawet chyba był na przebitkach, jak wam pokazywałam, jak ubieraliśmy choinkę. Bardzo fajne zadanie. Ojejku, zobaczcie! Ale super! Ja jestem człowiek lista i dostałam, dostałam miejsce na listę, gdzie będę mogła zapisać swoje listy i do tego mega cute świąteczny długopis. No to słuchajcie, na dzisiaj kuchnia oraz zajęcie kreatywne. Co by tu można wymyślić? Dalej mam zaległego tego bałwana. Widziałam, że Paula ostatnio na Insta wstawiała bałwana z rolek od papieru. To jest rzeczywiście kreatywne, mega. I ja dalej czekam, słuchajcie, aż Wanda do mnie przyjdzie. Ale czy ona przyjdzie? Nikt tego nie wie. No dobra, słuchajcie, trzeba się przygotować na ten dzień, trochę się ogarnąć. Ogarnę, słuchajcie, zadania, ale dzisiaj nie mam jakoś bardzo dużo pracy, więc myślę, że to będzie taki miły, trochę wolniejszy dzień. Dzisiaj nam robią coś na dachu, coś tam osuszają, co powinno załatwić sprawę z tym, że zbiera nam się tam wilgoć. Nie wiem, słuchajcie, jakieś takie techniczne sprawy Kamanek tym zawiaduje. Także mogą być jakieś odgłosy, ale dzisiaj też jest ten dzień, kiedy ja całkiem niespodziewanie mam ochotę na mleczną kawę, co nie zdarza się często. Myślę, że sobie usiądziemy, może włączę choinkę w ogóle. Świeciło słońce, ale już zaszło. Poczytam tą książkę, czyli dwudziestego piątego grudnia, bo na razie, słuchajcie, jestem zabarykadowana w domu, nie mam jak wziąć piesków. Mam chwilę wolnego czasu, więc siadam i czytam. Mleko waniliowe. Weźmiemy tą kawę z hibiskusem. Myślę, że ten kubeczek. Słuchajcie, moja chwila prawdy, jednak wyszłam na chwilę z psami, bo się okazało, że panowie będą siedzieć prawdopodobnie do zmroku. Jakoś musiałyśmy się tam e, przecisnąć przez tą koparę, ale to jest moja chwila prawdy. Przyszły mi, słuchajcie, spodnie ze Stradivariusa, te, które wam mówiłam, że były dla mnie e, za duże. Zobaczymy, czy teraz będą dobre. Kurde, one są, słuchajcie, jak na mnie szyte, nawet długościowo, chociaż wzięłam tą wersję Regular, a nie petit. Co prawda leciutko się ciągną, ale moim zdaniem do wyższych butów, czy właśnie nawet tak jak się idzie gdzieś na jakąś domówę, to one są po prostu idealne, ale najlepsze jest to, słuchajcie, że one się świecą. Czy wy widzicie to, że ja idę i świecę? Czajcie ten blask. Oświetliłam się, słuchajcie, światłem z łazienki, ale tutaj tego nie widać, nie widać, jak one pięknie się błyszczą. Wzięłam dwa rozmiary mniejsze, tam, w tamtych się topiłam. Te są idealne, chociaż tu w kroku mogłoby być trochę luźniej, ale ja mam zawsze, kurna, ten problem, że w biodrach y, jest ciasno, a tu na górze wyżej odstaje. A jeśli chodzi o ten model, no to na górze nic nie odstaje, jest pięknie, w ogóle jak ładnie to wygląda z tyłu. Zostawiam je, słuchajcie, bo jestem w nich zakochana i myślę, że one jeszcze się chwilę rozbiją, bo są dosyć sztywne, a tamte, które miałam dwa rozmiary większe, były dużo takie bardziej elastyczne, więc myślę, że one się rozbiją. Tamte pewnie były częściej mierzone. No, no po prostu to jest, słuchajcie, moje marzenie. Pięknie to wygląda. Tak to wygląda w całości. One są szerokie, błyszczące, piękne. Przeczytałam ile? pięćdziesiąt siedem stron, więc fajnie wciągnęła mnie ta książka. I tutaj ktoś mnie chruma, oczywiście pieski mi towarzyszą. Dzisiaj mam taki wolniejszy dzień i chyba mam jeszcze ochotę wyjść na spacer. To mi się tutaj obnaża z brzuszkiem. Chyba mam jeszcze ochotę wyjść na spacer, więc chyba zabieram tę czarną ciućmę moją. Mam ochotę też sobie wziąć słuchawki i posłuchać jeszcze czegoś na słuchawkach. I znalazłam w ogóle fajną książkę, którą ostatnio oglądałam, jak byliśmy w świecie książki w Jankach. Chyba sobie ją zacznę słuchać. Ona jest, słuchajcie, o graficzce, dlatego ona mnie zaintrygowała. No, mam na liście do przeczytania, czyli jeszcze jej nie czytałam. I skoro już jestem na Goodreadsie, to sobie go zaktualizuję i ubieram się i lecę. Plany się trochę pozmieniały. Byliśmy z Kamanem na szybkim treningu na siłowni. Mam ochotę sobie zrobić kąpiel na górze. Chociaż dzisiaj, słuchajcie, mamy ze wszystkim bardzo dobry czas. Jest w pół do siódmej. A mnie się już udało dzisiaj tyle rzeczy fajnych zrobić. Trzy spacery z psami, więc dużo. Zdążyłam poczytać, zjeść obiad. Na obiad dzisiaj, słuchajcie, był ten odgrzewany kapuśniak. Co prawda nie zrobiłam żadnej kolacji. Kaman wychodzi na spotkanie z kolegami, więc chyba nie będę kręcić nic takiego wymyślnego. Kręcę zaraz sobie kąpiel.
Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj siedemnastego grudnia, także y, udajemy się do kalendarzy i patrzymy, co tam na dzisiaj mamy przygotowanego. Zadanie Kamana, numer siedemnaście. Nagraj sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu sekundowy mini haul kosmetyczno-modowy. Kamanek, haul to jest wtedy, jak się robi zakupy. Ja wszystkie zakupy tutaj już na bieżąco pokazuję, więc na razie nic nowego nie mam. Dodam oczywiście, jak mi tylko coś przyjdzie, kosmetyki. W sumie to wczoraj już był, słuchajcie, haul. Może nie haul, no bo przyszła mi tylko jedna rzecz, ale na razie chyba nie mam w planach już zamawiać nic z ciuchów. Na święta wyłowię coś z szafy. Jeżeli przyjdzie mi coś z kosmetyków, to oczywiście ten haul się stanie. Siedemnastka od Pauli. Czas na mini porządki. Postaraj się wyrzucić, oddać, wystawić na sprzedaż co najmniej pięć rzeczy. Trzymam kciuki. To jest rzeczywiście motywacja dla mnie, żeby wystawić na Vinted. Nawet mam, słuchajcie, rzeczy, które bym chciała wystawić. Najlepiej by było zrobić to od ręki. Siedemnastka z prezencików. Co to jest? Moi drodzy, coś do jedzenia. Marcepan w czekoladzie. Ja nie wiem, czy ja lubię marcepan. Mnie zawsze jak były te marcepanowe czekoladki Merci, to je omijałam. Ło! Bardzo migdałowe. Bardzo migdałowe, bardzo słodkie. Odkładam w ogóle na kubkę z cukierkami. Będę sobie pogryzać do kaweczek. Dobra, i zmotywowałam się, żeby wystawić pięć rzeczy na Vinted. Poszło kilka książek, poszedł jakiś sweter, sukienka. Mam nadzieję, że nie będą mi zalegać, że ktoś będzie miał ochotę je kupić. Zresztą link do mojego Vinted macie w opisie. Gadałam też z Kamanem na temat tego zadania i on powiedział, że mogę sobie to zamienić na haul prezentowy, także jak już rozpakujemy prezenty, to żeby wam pokazać, jakie prezenty dostałam po prostu. Kamanek, ty chyba za bardzo nie wiedziałeś, na czym haul polega, co? Jak ty myślałeś, że ja sobie we...
No ciągle, to, znaczy wydawało się ciągle coś kupujesz, mi tak wydawało, że może będziesz miała, no ale...
No to już większe rzeczy kupiłam.
No dobra.
Teraz te spodnie, no wczoraj robiłam taki mini. Ale haul z jednej rzeczy to nie jest haul. Haul to jest jak, jak jest więcej niż jedna.
No tak, tak. To zrobisz prezentowy i już.
No, Kamanek. A ty, Kamanek, myślałeś, że co? Ale wiedziałeś, że haul to jest jak przychodzą zakupy?
Robiłem ten taki szybki research też.
<laughs> Dobra.
No teraz myślałem, że taki wiesz, no intensywny okres, że zakupy robisz, wiem, że sobie też zamawiasz jakieś kosmetyki, jakieś inne rzeczy, to myślę sobie, a może po prostu weźmiesz i wrzucisz to do kupy.
Zamawiałam jakiś czas kosmetyki temu. Na razie mi się nic nie kończy. Zresztą jak ja tylko coś zamawiam i to się we vlogmasie dzieje, to ja pokazuję to. Także na bieżąco są.
Hmm. Mogłem powiedzieć, znaczy napisać, że jeśli zrobisz jakieś większe zakupy, zrób ten w okresie świątecznym. Zrób haul.
No.
No. No dobra, też, też się nauczyłem na przyszłość, będę wiedział w tym, jak przygotowywać zadania, że dawać jeszcze jakieś, e, nie że danego dnia, tylko dawać jeszcze jakieś takie, wiesz, wstawki, że w okresie całym tym mm, świątecznym, żeby to było.
Dobra. No, bo już teraz na razie nic nie będę zamawiać. Zresztą teraz... Chociaż nie no, zamówiłam suplementy, no ale suplementów nie będę holu robić. Suplementy, słuchajcie, niech każdy bierze tak, jak potrzebuje. Lecę, kaman, biorę jednego gałgana, a potem z drugim się umówiłam z Beniem. Mam, słuchajcie, świętego grala, grzybki od sąsiadki. Takie prawilne. Do świątecznych przepisów. W ogóle byłyśmy na spacerze i z Olą przegadałyśmy o świątecznych potrawach, więc to już się dzieje. Już te święta trochę mi wchodzą w głowę, chociaż muszę wam powiedzieć, że aura taka za oknem, no nie jest jakoś bardzo świąteczna. Będę, słuchajcie, chciała coś sobie zrobić do jedzenia. Mamy jeszcze ostatnią porcję kapuśniaku, więc na pierwszego głoda to, ale myślę, że zrobię jeszcze jakiś makaron, bo mamy szpinak, który w sumie fajnie by było zużyć. Takiej weny, żeby postać w kuchni nie wolno marnować, więc korzystając z okazji wrzuciłam sobie, słuchajcie, ciastka do piekarnika. To są takie ciastka a la ciastka francuskie z jabłkiem z maka. Co prawda chyba nigdy nie jadłam w McDonaldzie tych ciastek, ale miałam już takie mocno dojrzałe e, szare renety. Już, słuchajcie, w jednym miejscu to jabłko zaczynało być miękkie, więc mówię, o nie, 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 odkryłam to co miękkie. Zutylizowałam je. Jutro też wpada do mnie mama, więc będę miała czym mamę poczęstować. Takie ciasteczka, ale oczywiście byłam zbyt prędka, bo położyłam te jabłka, jak jeszcze trochę były ciepłe. To ciasto francuskie i no troszeczkę się rozpłynęło, trudno było je odkleić, ale jakoś tam się udało, udziergałam. Siedzą w piekarniku i jak siedzą w piekarniku te piętnaście dwadzieścia minut, to ja sobie usiądę i poczytam, bo... Poczekajcie. W ogóle to mam tu herbatkę. Jeśli w ogóle chodzi o tą książkę, to ona mnie tak wciągnęła, że już wczoraj, zobaczcie, jestem za połową. Jestem na sto trzydziestej stronie, książka ma chyba dwieście pięćdziesiąt z tego co pamiętam. Tak. Mega mnie wciągnęła, jest to książka świąteczna. Naprawdę ciekawa fabuła, więc jak na razie jest naprawdę dobrze. No dobra, wzięłam tego najbrzydszego dziada i zaraz posmakujemy, czy to jest w ogóle dobre. Co tu się może nie udać? Są jabłka, jest cynamon. Ten przepis jest po prostu skazany na powodzenie. Jedyne, co może pójść źle, to to, że się oparzę. Uuu, jakie chrupnięcie, ale pyszne. Kurde, taka szarlota zapakowana w ciasto, w ciasto francuskie, chrupiące. Super sprawa, jak chce się coś zrobić na szybko. Jabłka są takie przyjemnie kwaśne. I tutaj ta skórka jest chrupiąca, słodka, bo na wierzchu mamy cukier z cynamonem. Kurde, jakie dobre. Żeby to dotrwało do jutra. Prawie już skończyłam tą książkę.
A tymczasem zajęłam się też y, robieniem kolacji, która będzie jutrzejszym obiadem, bo naszła mnie ochota na makaron ze szpinakiem. Mamy szpinak, mamy otwartą śmietanę, więc trzeba to zużyć. Mamy też y, tutaj gotujące się spaghetti. Dodamy jeszcze sobie na koniec suszonych pomidorów. Mam, znalazłam takie w paskach już pokrojone, więc super. Ale to już jak zdejmę z ognia. Pod spodem, już tego nie widać, mam cebulkę, czosnek, chorizo i kiełbaskę. Coś tutaj jest. Pokażę Wam finalnie, jak będzie to danie wyglądać. Słuchajcie, pokazuję Wam już podziubaną wersję, bo wpadł do nas tata. No i słuchajcie, ugościłam go i zapomniałam Wam nagrać. My zjedliśmy kolację, jeszcze trochę zostało nam na jutro. Także e, miałam też nosa, że upiekłam te ciasteczka. Miałam, słuchajcie, i poczęstować czymś wytrawnym i było coś na deserek. Jeśli chodzi o tą książkę, to jestem na dwusetnej stronie. Zostało mi tego niewiele i chcę ją dzisiaj skończyć, bo jestem kurna ciekawa. Biorę ją do sypialni, bo to już jest ta godzina, słuchajcie, że się ewakuujemy. Już, słuchajcie, widzę, że mam zmęczone oczy. To już jest ten czas, że będę zmywać makijaż w ogóle. Jak ja lubię ten naszyjnik. On super wygląda do bluz, a dzisiaj jeszcze wymyśliłam, że właśnie założę sobie pod spód różową koszulkę i jak pięknie to meczuje z tym wisiorem. Ja robię szybką wieczorną toaletę, demakijaż. Mogłabym, słuchajcie, zrobić jakąś maseczkę, ale wczoraj robiłam, to chyba już nie robię. Zazwyczaj mam w przeddzień mycia włosów dzień maseczkowy. Czytam te pięćdziesiąt stron, które mi zostało i dam wam znać, jak ta książka. Na razie naprawdę jestem wciągnięta, jest super. Przeczytałam, przeczytałam! Boże, jaka ładna książka, naprawdę piękna historia. Główna bohaterka, bardzo ją polubiłam. Główny bohater tak samo. Jakoś tak naprawdę przypadli mi do gustu. Historia miłosna, niebanalna, bardzo fajnie się zapętla. Naprawdę czuć świąteczny klimat i nie jest to historia bardzo cukierkowa. Widać, że ci bohaterowie coś tam przeżywają. Główna bohaterka ma za sobą trudną przeszłość. Jest to historia, słuchajcie, nawet bym powiedziała taka wzruszająca. Dałam jej cztery i pół gwiazdki na Goodreads. Jeżeli szukacie czegoś w świątecznym klimacie, to bardzo Wam polecam. Warto po nią sięgnąć, chociaż ona nie ma jakichś bardzo wysokich ocen na Goodreads, ale mnie naprawdę urzekła. Główna bohaterka nazywa się Malia, a główny bohater to Cameron. Malia ma za sobą pobyt w domu dziecka. Cameron raczej pochodzi z bogatej rodziny, ale też tam ma swoje, słuchajcie, problemy. Drogi się krzyżują. Więcej Wam nie będę spoilerować, bo po prostu uważam, że jest to historia, którą e, warto zgłębić. Fajnie, że się na nią skusiłam. Przyniosłam jeszcze tą książkę, którą e, przeczytałam przedwczoraj. Niedawno ją skończyłam i powiem Wam, że książka jako książka jest naprawdę spoko, ale przez to, że ja ją czytałam tak długo, nie wiem, jakoś nie mogłam się z tą historią jakoś tak związać bardziej, więc y, dałam tej książce trzy albo trzy i pół gwiazdki, już nie pamiętam teraz. Myślę, że jak y, szukacie historii o trochę starszych osobach, tutaj główną bohaterką była babeczka, która, tak jak wam mówiłam w jednym z vlogów, prowadziła y, kawiarnię po pięćdziesiątce, która wyrusza, słuchajcie, w podróż do Szkocji. Był też tam świąteczny klimat, był świąteczny klimat. Tutaj y, było lawirowane pomiędzy Szkocją a Australią. Ale ta książka dwudziestego piątego grudnia podobała mi się dużo bardziej.